Jeszcze w roku 2024 w całym kraju żyło 397 powstańców warszawskich, z czego 67 za granicą. Jeszcze w lutym 2022 roku żył pułkownik Kazimierz Klimczuk, pseudonim Szron. I nie uwierzycie Państwo, ale miał w tym czasie 108 lat. Nie wiem, czy jeszcze żyje. W każdym bądź razie życzymy mu jak najdłuższego, najdłuższego czasu. W nawiązaniu do tego też, co mówiła pani burmistrz przed pomnikiem, szanowni Państwo, historycy pewnie będą jeszcze długo prowadzili, pisali i debatowali nad celowością akcji Burza i Powstania Warszawskiego, ale myślę, że dla nas tu wszystkich, jak jesteśmy, i myślę, że dla wszystkich Polaków, najważniejszych jest parę rzeczy. Te rzeczy są święte. Święta jest ofiara z 10 tysięcy zabitych powstańców. Według niektórych danych było ich nawet do 18 tysięcy. Święta jest ofiara ze 150 do 200 tysięcy zabitych cywilów. Święta jest godzina W. Godzina, w której cała Warszawa, mi się wydaje, że i cała Polska powinna na tą jedną minutę stanąć. To jest polski symbol. Te symbole powinny pójść w świat. Świat trochę wie o historii, ale tak mi się wydaje, że o historii Powstania Warszawskiego to nie wie za dużo. Co niektórzy nawet nie wiedzą, że takie powstanie było, a było to największe powstanie w okupowanej Europie. 63 dni. Biły się dzielnice Warszawy. W pewnym momencie po drugiej stronie stali Sowieci Wisły i patrzyli. Jakbym miał wybrać dwa symbole powstania, całkowicie subiektywnie oczywiście, to wybrałbym pomnik Małego Powstańca. Pewnie Państwo go kojarzą. To jest pomnik, gdzie stoi mały chłopiec z takim wielkim hełmem na głowie, zdecydowanie za dużym jak na jego wiek i z pistoletem maszynowym. Ten pomnik został zaprojektowany, odsłonięty, przepraszam, w 1983 roku przez Jerzego Januszkiewicza zaprojektowany. A na drugi symbol wziąłbym pomnik warszawskiej Syrenki. On dzisiaj stoi na Starym Mieście, zauważcie Państwo. Syrenka, jak będziecie, ma tarczę i w jednym ręku, szablę w drugiej. Ale mało kto wie, że ta syrenka przed wojną stała na Górnym Czerniakowie. Na Górnym Czerniakowie toczyły się tak samo zażarte walki, jak na przykład w Starym Mieście. I zachowało się zdjęcie z 1945 roku. Wokół morze ruin, A syrenka na cokole ciągle stoi. Ocalała. Niezłomna syrenka, warszawska syrenka. Oderwało jej tylko rękę z tarczą. Ale przetrwała. I to jest też symbol polskiego narodu. Szanowni Państwo, ponieważ jesteśmy w Sokołowie i w powiecie sokołowskim, to pozwólcie, że jeszcze dosłownie parę słów o tym, co w końcu lipca i w sierpniu działo się na ziemi sokołowskiej, w tym mieście. Bo my tą historię przesuniemy tutaj, jest ona bliższa i zrozumialsza. A w powiecie sokołowskim 24 lipca zaczęła się akcja Burza w obwodzie Sęp-Proso. Obwód to w strukturach konspiracyjnych odpowiednik powiatu. Sęp-Proso to kryptonimy. W trzech rejonach koncentracji zebrało się 2400 żołnierzy Armii Krajowej. A broni starczyło tylko dla 748. Bardzo porównywalna sytuacja z Powstaniem Warszawskim. Tam też tej broni było bardzo niewiele. I tak powstał drugi batalion 22. Pułku Piechoty Armii Krajowej, który rozpoczął działania zbrojne przeciwko Niemcom. I do największej bitwy w powiecie sokołowskim doszło 28 lipca 1944 roku w obecnej gminie Ceranów. Wtedy była to gmina Sterdyń. To tam dwie drużyny z oddziału Lucjusza Gawrysia Rysia, drużyny Łady Antoniego Żubera i Halbana Tadeusza Włodarskiego, takim krzyżowym ogniem powstrzymały niemiecką kolumnę saperów. Zginęło 20 Niemców, 20 było ciężko rannych. Ktoś powie niewiele, ale na warunki partyzanckie to poważna liczba. A wśród partyzantów był tylko jeden ranny. Wydaje mi się, że ważną datą dla miasta Sokołowa powinien być dzień, a w zasadzie noc, z 26 na 27 lipca. Wtedy niebo nad Sokołowem płonęło. Nalatywały dwie fale sowieckich bombowców i bombardowały miasto. W dużej części drewniane. Wtedy spłonął kościół pod wezwaniem świętego Michała Archanioła, część miasta. Straty. Nie da się tych strat obliczyć. Przypuszczamy, że może być to od 200 do 450 mieszkańców. To jest największa jednostkowa strata Sokołowa po wymordowaniu przez Niemców ludności żydowskiej. 6 lipca, przepraszam, 6 sierpnia major Jerzy Sasin-Rosa, dowódca obwodu AK Sokołów Podlaski, dowódca tegoż drugiego batalionu, orientuje się, że za chwilę przyjdą Sowieci i że los akowców może być bardzo trudny. Wydaje rozkaz rozwiązania oddziałów. Ale też warto, żebyście Państwo wiedzieli, że w akcji Burza brała udział inna organizacja, często zapominana w dziejach naszej ziemi, a mianowicie żołnierze Narodowych Sił Zbrojnych.
Narodowcy byli przeciwko akcji Burza. Ale gdy zobaczyli, że idą akowcy, oni również dokonali koncentracji. Na zasadzie prostej, gdy swoi się biją, swoich się nie zostawia. W lasach kurowickich skoncentrowało się 325 żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych, no plus 17 łączniczek i sanitariuszek. Oni też 7 sierpnia musieli się rozwiązać, bo trzeba było się ukrywać, bo nadchodziła nowa sowiecka rzeczywistość. Tej nowej sowieckiej rzeczywistości nie przeżyło co najmniej dwóch ludzi, o których mówiłem przed chwilą, mianowicie bohater spod Jagodnika Antoni Żuberłada, w 1945 roku zamordowany przez UB albo NKWD, i major Jerzy Sasin-Rosa, komendant obwodu, dowódca akcji Burza. 4 października aresztowany tu w Sokołowie, skazany przez sąd wojskowy sowiecki na karę śmierci, stracony 16 lutego 1945 roku. Gdy będziecie Państwo myśleli o obwodzie AK Sokołów Podlaski, o naszym powiecie, to powiem Wam, że jest on szczególny. Dlatego, że oprócz Jerzego Sasina-Rosy 25 maja 1944 roku, a więc rocznica była całkiem niedawno, śmiercią tragiczną zginął kolejny komendant obwodu, major Franciszek Świtalski-Socha. A jeszcze wcześniej przed nim zginął Władysław Prowecki, pierwszy komendant obwodu, nauczyciel, pseudonim Wilk. Nie przebadałem oczywiście wszystkich obwodów w okupowanej Polsce, ale wszyscy trzej komendanci tego obwodu naszej ziemi oddali swoje życie. To jeden z nielicznych przykładów w historii okupowanego kraju. A potem przyszła nowa rzeczywistość sowiecka. Jak się Państwo obrócicie z tyłu i gdyby nie było tych budynków, zobaczylibyście stadion. Na stadionie na przełomie 44 i 5 roku funkcjonował obóz przesyłowy NKWD numer 173. Wywieziono z niego od 2,5 do 3 tysiąca ludzi. A potem, gdy go zlikwidowano, transporty ruszały z Rembertowa. To nasza historia, nasza pamięć i powinniśmy być jej bezwzględnie wierni. Dziękuję.